Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii. E, dziś, tak jak wam zapowiadałem jakiś czas temu, przerwa od questów dziennych, tym bardziej, że no został mi jeden, ten na pięćdziesiąt sztuk srebra, więc słabo. E, dzisiaj natomiast e, zrobimy sobie kolejny dungeon, znowu weźmiemy poziom trudny, no i może jak nam za szybko pójdzie, to, to jeszcze dorzucimy do tego normalny, więc mam nadzieję, że lubicie walki w dungeonach, bo taki jest zamysł na dziś. E, więc lecę tutaj wykorzystać w miarę możliwości jak najbardziej e, to, co mogę dla was nagrać. E, to jest który? Chyba czwarty odcinek już, więc nie jest źle, jakoś się wyrabiam, jeszcze mam wam co nagrywać. E, więc jest dobrze. Mm. Weźmy sobie, koszmarnego nie damy rady, trudny był dla nas ciężki, więc e, wolę nie, nie ryzykować. E, tutaj natomiast fajne jest to, że to właśnie falami potworki będą się pojawiać, więc będziemy mogli się fajnie przygotować na bossa ostatecznego. No i myślę, że w którymś odcinku jeszcze, tak jak zapowiadałem e, wcześniej, w którymś innym odcinku zapowiadałem, e, że e, zapowiada się, zapowiadałem, że zapowiada się, tak, dokładnie tak było właśnie, moi drodzy, e, że spróbujemy sobie przyzwać jakiegoś moba, bo mamy szansę przyzwać Dżina i coś tam jeszcze możemy przyzywać i myślę, że damy sobie z tym radę, e, więc na pewno będzie jakiś odcinek z przyzywaniem. Tymczasem ja umieram z głodu. W którymś odcinku z Margonem to mówiłem. E, dla was e, przyszłym, dla mnie przeszłym. Ale ja nie jadłem od ilu? Od ponad czterech pięciu godzin. To nie jest jakoś dużo, wiem. Ale no nie miałem dość jakiegoś szczególnie bogatego jadłospisu. E, więc głód mnie złapał, a dzisiaj miałem półtorej godziny treningu i jeszcze godzinę przynajmniej, jak nie więcej, szlajania się po mieście w tym upale. E, więc przy małej ilości jedzenia jakby to nie sprzyja. Więc będę musiał nadrabiać. Um, tymczasem, e, tymczasem, tymczasem, tymczasem. E, chcę, szczerze chyba poczekam nawet z tym jedzeniem na głodnego. I tak muszę się przyzwyczajać, bo nie będę jadł e, na obozach niczego poza tym, co nam na stołówce zafundują. Taki jest mój plan, żeby w miarę formę utrzymać bez siłowni. Ale, e, ale doczekam chyba do końca nagrań z Alkatrii. Jestem już w połowie, więc nie jest źle. Żyję, jak widać, e, więc e, jest wpyte. Dobra, tutaj działamy cały czas, bijemy co się da. Mm. Już mi się mieszają czasem moje bonusy po prostu postaci, bo w e, South Parku w Kijku Prawdy, e, które tę serię by the way wam bardzo polecam, jest bardzo fajna. To w South Parku natomiast było coś takiego, że przy perfekcyjnych ciosach ja zostaję uleczony na przykład, albo jakieś tam inne bonusy dostaję. Natomiast e, tutaj czegoś takiego chyba nie ma, więc już, już mi się mindfucki włączają czasem, dlaczego mi nie wchodzi taki bonus, czemu mi się życie nie leczy. O, tutaj jest skalniak.
A on też był epicki. <laughs> No słuchajcie, próbujemy, no. Tak naprawdę wiele nam tutaj nie zostaje do dyspozycji wyboru. Tutaj mogę go bardzo unikać po prostu. W momencie, kiedy ja jestem gotowy atakować, po prostu mogę do niego podchodzić. Szczególnie w momencie, jak nam y, odpadną y, automatyczne leczki. Więc e, tak, więc między dwiema turami automatycznego leka e, będę musiał go unikać jak najbardziej. I jest to wykonalne, moi drodzy. Jest to wykonalne, myślę, że go zrobimy. Dopiero pięć procent mu zabrałem, ja pierniczę. No, będzie ciężko, będzie to ciężka walka. Na szczęście mam dużo miksturek przygotowanych, e, więc e, radę sobie damy. On nas gania, tutaj po drodze go powiedzmy papuga na zero bije, więc jest dobrze. Um, dobra, muszę w, jak najbardziej się kręcić po prostu, bo inaczej będzie ze mną cienko. Dobra, nawet nie ten atak co chciałem, ale też, też zadziałał, więc jest dobrze. Mm, czy on się leczy? Czy on, przepraszam bardzo, się właśnie uleczył? Czemu on się leczy? To jest nie fair. Tak nie wolno, wolno, pobite gary. Ym, ale dobra, i tak mniej się leczy niż ja mu zadaję, więc jest dobrze pod tym kątem. E, bo cały czas gdzieś tam jest na minusie. Więc kurczę, tutaj będzie chyba serio ciężka ta walka. Ktoś mi zresztą dawał znać w komentarzu czy gdzieś tam, że chyba na trzydziestym siódmym czy trzydziestym szóstym levelu będzie łatwiej go bić. E, więc sprawdzam. Jak to mówią, sprawdzam. E, więc e, ile się tylko da, tutaj robię. E, jakieś, e, jakieś mu obrażenia zadaję, więc jest dobrze. E, na pewno więcej mu zbijam niż on sobie leczy, więc to jest przede wszystkim e, drugi raz stwierdzone oczywiście to samo. E, o, zaraz będę mógł leka włączyć w pytę. Już nawet nie zwróciłem na to uwagi, ale ta walka będzie długa, mi się wydaje. E, bo... Bo rzeczywiście tutaj wymagający przeciwnik, bardziej niż poprzedni i o jeden level wyższy, więc myślę, że to będzie też przesądzało trochę pod tym kątem. No dobra. E, tutaj korzystajmy ile się da z leczenia. E, dobra. E, no, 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 dawaj, dawaj nam to zwarcie. Walka w zwarciu. Dobrze, że nie w rozwarciu.
E, dobra, dajemy radę. Cały czas żyjemy. Dopiero dwadzieścia procent, ale, ale żyjemy. Więc jest dobrze. On nie ma tak skutecznego leczenia jak ja, więc chociaż tyle. Tyle nam na plus wychodzi. Ale walka, powiem wam, <laughs> przebiegana trochę. Ale z jakiejś innej perspektywy nawet epicka bym powiedział. E, więc e, jest super. To jest dla nas też e, level up, jeśli chodzi o poziom przeciwnika, o poziom trudności w walce. Więc nie dość, że poprzednia walka z tamtym e, epickim bossem mi się podobała, bo daliśmy radę z epikiem, e, to w dodatku tutaj też jest epic i to na wyższym poziomie, więc znowu będę mega zadowolony, jak mi się w końcu uda. No tutaj tak jak widać, no jest, jest ciężar tej walki, jest wyraźnie odczuwalny, ale bardzo powolnymi kroczkami idziemy ciągle do przodu, więc oj, oj, oj! Ten atak mi się nie spodobał, to był bardzo brzydki atak i bardzo nie, nie dżentelmeński, mój drogi Skalniaku. Więc e, proszę przeprosić e, pana. Czy on się... Nie, nie leczy się przecież, no. Przecież nie może się leczyć, no. Nie pozwalam. No dawaj. Gdzie ty się tam zatrzymujesz? Co ty ulta ładujesz? Nie pytałem. Nie pytałem. Tego pytania nie było. Hehehehe. siedemdziesiąt pięć procent. No długa walka, długa, przebiegana przede wszystkim. E, no ale dobra. Dobra, dajemy radę. Coś mam wrażenie, że kurde, że też, że mi jakoś inaczej mnie leczą te moje potki. Jakby mi mniej leczyły niż wcześniej. O, dobra, kolejna tura automatycznego leka. No i wpytę, tak to ja mogę. E, więc tutaj już się mniej obawiam w tym momencie. Dalej powinienem go w sumie unikać, bo ma tak mocne ataki, że w sumie jak mu się to skumuluje wszystko, e, to mimo wszystko będzie to dla mnie trudny przeciwnik i może mnie zabić, jak się uprze. E, ale miło by było, jakby tego nie zrobił. Byłoby mi bardzo miło. No dawaj, dawaj, co ty tam? Trujesz się, gnoju? Da, daję, daję ci popalić po prostu. Jest dobrze. Matko, nie weszła mi miksturka przez chwilę. Dodatkowa sekunda mi była potrzebna. Ale dobra, kurde, ej, ja żyję, ja wciąż żyję. Hej. Dobra, niech go tam truje cały czas. Eee, dobra, dziewiątka mi weszła, no dobra, niech będzie. Też jest e, to dobry wybór. Ajajaj.
E, dobra. Cały czas jesteśmy na prowadzeniu, moi drodzy. Jesteśmy cały czas na prowadzeniu, e, bo on ma już sześćdziesiąt cztery procent życia, a my jeszcze siedemdziesiąt procent. Hehehe. Ja wiem, że to tak nie działa, ale no, dajcie się nacieszyć. Eee, no, gnojku. Dobra, przynajmniej tyle, że nie blokują mi się miksturki, kiedy ja mam e, zamiar się podleczać inną miksturką niż ta, która jest zablokowana, to mi się ona nie blokuje. Wcześniej wydaje mi się, że coś takiego niestety było blokowane. E, więc to idzie na duży plus. Ajajajajaj. No. Kurde, ej, damy mu radę. Jak nie popełnię głupiego błędu, to jest to, co mówiłem ostatnio. E, przy poprzednich walkach. Że jak nie popełnię głupiego błędu, to ja go porobię. Tylko muszę, kurde, być bardzo ostrożny i cały czas tutaj aktywnie się przemieszczać. Więc jest to przebiegana walka po prostu. Eee, ale damy radę. Jest dobrze. Jestem bardzo dobrej myśli, moi drodzy. No kurde, no pięćdziesiąt osiem procent. Już prawie połowę życia mu zbiliśmy. Więc jest wpyte, a gościu już panikuje. Widać po prostu panikę w jego oczach. Widzicie to? Znowu lek. No i tak to ja mogę. No. Dawaj gnoja, dawaj gnoja. No. I... Proszę mi tu ulta tylko nie wrzucać, bo bym był bardzo niezadowolony z tego powodu. Mhm. Dobra, siódemka mi się skończyła. Będę musiał się dozbroić. E, przerzucić sobie jakąś miksturkę z ekwipunku, więc mam nadzieję, że on mimo wszystko da mi za chwilę jakąś, jakiś moment wytchnienia. Cały czas tutaj aktywnie muszę też uczestniczyć w dodawaniu sobie umek. E, w sensie... Tak, tak, w wykorzystywaniu umek w walce. Ale dobra, ajajaj. Jest dobrze, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Połowa życia już prawie za nim. pięćdziesiąt procent to dla mnie taki fajny próg. Taki akceptowalny. Więc dajcie mi go yy, porządnie zabić. Jest pięćdziesiąt procent. Osiągnęliśmy próg pięćdziesiąt procent, moi drodzy. Ważne, żeby on się teraz za bardzo nie podleczył i żebym ja nie zapomniał o leczeniu siebie. Ajajaj, bo lubię o tym zapominać z tego, co widzę. No i oczywiście weszliśmy w obszar jego ataku. Dobra. Jest dobrze, stabilnie. Ciulowo, ale stabilnie. Dobrze, że ja mam tyle tych potek. Matko boska. Dobrze, yy, bardzo polecam odbieranie codziennych tych yy, bonusów za codzienne logowanie, yy, bo naprawdę dużo potek wchodzi w pewnym momencie, chyba piętnaście na dzień i tak dalej, gdzie po skumulowaniu tego przez yy, dużą ilość dni yy, daje nam to bardzo, bardzo zadowalający wynik.
Oczywiście, że czekał. Dobra, chyba go wyczaiłem. On chyba czeka tymi ultami, żebym ja podszedł po prostu. To jest sprytne. Jeśli to rzeczywiście tak zostało rozegrane, to duże brawa dla kogoś, kto to zaprojektował. Skoro on czeka na, na nasze e, podejście, na nasz błąd. Więc jest super po prostu zrobiona postać. E, dobre backstory, tak, tak, tak. E, dobra, tutaj leczek wszedł. Dobra. Mój laptop pewnie zbliża się już do stu stopni temperatury, więc będę musiał po tym odcinku zrobić chwilę przerwy. Idealnie, żeby coś zjeść po prostu. E, chwilę przerwy od nagrywania, bo ja wyłączam sobie po prostu wiatrak na, na czas nagrywek. E, z tego powodu, że po prostu jego szum w pewnym momencie może przerosnąć mój głos, więc e, no nie chciałbym takiego efektu. Więc tutaj po tej walce, <laughs> która jest po prostu wow, no, no nie jest lekko. E, myślę, że po prostu zakończę odcinek i, e, i skoczę sobie zrobić coś do jedzenia. W tym czasie włączę na maksa wiatrak, żeby mi się to ładnie tutaj schłodziło. Ajajajaj, ale mnie coś kręci w nosie, no. Aj, chciałem dziewiątkę użyć, no ale dobra. A. No dobra, i co? I myślisz, że ja teraz podejdę? Nie podejdę, ciulaj się. Ty se podejdź. Dobra. Myślałem, że szybciej podchodzi. Ehm, co ja bym chciał? Tu mam sześćsetkę. To se tu wrzucę, bo dużo tego. Siódemka. Dobra. Podejdę do, do niego na odległość. O, dobra. Jest dobrze. Dobra. Dobrze wybrałem miksturkę. E, duża ilość, więc to jest bardzo przydatne. E, no i kurde, naprawdę, tak jak wcześniej myślałem, że mi zawadzają te miksturki, tak w tym momencie bardzo doceniam ich obecność w moim ekwipunku, więc pamiętajcie, nigdy za wiele miksturek. Wiadomo, no tych, tych słabszych można się pozbyć w pewnym momencie, jak ma się dużo y, lepszych, ale mimo wszystko jakiś zapas trzeba mieć. I to najlepiej duży, bo jak widzicie, mam ponad dwieście miksturek i obstawiam, że w tej walce z pięćdziesiąt mi może zejść. Dobra, dam sobie to jeszcze, bo to mi wzmacniało ochronę. Ehm, dobra. Kurde, dobrze jest, robimy gnoja, robimy gnoja. Zaraz będzie bardziej martwy niż żywy, więc jest dobrze. No, dawaj, no. Proszę mi tu ulta nie ładować. Mi się to nie podoba. Ja nie wyraziłem na to zgody, proszę pana. Yy, idź mnie pan z tym kaktusem. Naciął mnie ten kaktus.
Dobra, dajemy radę, dajemy radę. No i co? Leczek. Leczek wszedł. Jest bardzo dobrze, jest bardzo, bardzo, kurde, dobrze. A myślę, że do końca walki jeszcze raz mi wejdzie full leczek. I to będzie chyba, obstawiam wtedy y, akt końcowy. Więc y, jest dobrze. Dobrze, że mamy tę truciznę, y, bo to bardzo przydatny element. O, no tutaj grubo poleciałem. Ale jest dobrze. Jest cały czas bardzo dobrze. E, dawaj, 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 gnoja. No, ataku użyłem przecież. No tutaj, de, oj, zbyt delikatnie poszedłem z tym leczkiem. E, powinienem wziąć mocniejszego, no ale już trudno. Dobra, oberwał, oberwał. Szósteczka na wzmocnienie obrony. Atak. Atak, leczenie. No i widzicie, tak właśnie walczy się z epickimi potworami, żeby w miarę przeżyć. Bo ogólnie no to nie jest to najłatwiejsze, co mnie spotkało, szczególnie w tej grze. Ale siedemnaście procent, kurde. Nie popełniamy żadnego głupiego błędu, pamiętamy o leczeniu, pamiętamy o atakach, pamiętamy o oddalaniu się i ciągłym ruchu, więc jest dobrze. Jest bardzo dobrze. I bardzo ładnie skalniak e, obrywa. Więc mam nadzieję, że coś ładnego z niego wypadnie. Z poprzedniego bossa mi się nie udało niestety. E, no, za bardzo na mnie oszczędzał. Ale myślę, że gdzieś tam coś tam w końcu tutaj jest szansa wydropić. I bardzo na to liczę, że to będzie jakiś bardzo fajny itemasek. Ja muszę mieć genialną minę te <laughs> teraz, jak się skupiam na tej walce, bo po prostu nie, nie zastanawiam się nad tym, jak teraz wyglądam. Zastanawiam się nad tym właśnie, jak mi idzie ta walka i czy, i czy wszystko jest dobrze dopilnowane. E, o kurde, jeszcze raz zdążymy się e, poraczyć full lekiem, więc jest dobrze. Jest bardzo dobrze. E, to się na pewno przyda, no i zmarnowałem jeden atak. No dobra. Ale inny wykorzystałem dobrze, jak należy. Dobra, szósteczka, leczek i ataki kolejne. No, dawaj gnoja. Jesteśmy dzielni, rozwalimy go. No, dawaj, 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 dawaj. siedem procent.
Okej, skończyło się leczenie. Więc musimy znowu spacerek sobie tutaj uprawiać z nim. Jogging. E, ale jest dobrze, sześć procent. Jest bardzo dobrze. Bym wręcz rzekł. Jest bardzo, jest bardzo dobrze. Wow. No przez chwilę myślałem, że mnie zrobi. Jakby tylko mu kryt wtedy wszedł, mógłby mnie zrobić. Dobra, damy tutaj dużą miksturkę. No chodź tutaj, no nie, nie wołaj mnie na, na ulta, bo ja nie chcę twojego ulta. Dobra. I cztery procent. Damy radę, damy radę. Wierzę w to. Damy radę, jesteśmy silni. Ej, nawet nie zabrał nam tak dużo tego żyćka. Tym atakiem. Ostrza. Dobrze. No kończymy go powoli. Kurde no. Najlepsze, że on byłby nas w stanie jeszcze porobić w tym, w tym momencie, ale, ale my się nie damy, bo już wiemy, jak z nim walczyć po prostu. I uwaga. Mamy to. Ani nic z niego nie wypadło, ani nie, nie dostaliśmy kuferka. Otrzymaliśmy trzy czerwone grosze. Ja wiem, że to jest coś warte. I to jest ważna waluta, ale kurde no. Ale dobra, moi drodzy, jeszcze sprawdźmy sobie, ile mamy tych czerwonych groszy. osiemdziesiąt pięć, no to już taka dobra ilość. Dobra, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie i zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej. Do zobaczyska i cześć.